Dziękuję Bogu za kolejny dzień. Niech Bóg obdarza nas zawsze zdrowiem i dużym pokojem. Dziś Bóg ma dla Ciebie wiadomość. Ta wiadomość poruszy głębie Twojego serca. Mój ukochany syn, podróż życia jest pełna wyzwań, przeszkód i momentów ciemności. Ale wiedz, że jestem tutaj, aby oświetlać drogę i chronić Cię przez cały czas. Światło jest potężnym symbolem reprezentującym prawdę, mądrość, przejrzystość i przewodnictwo. Często w obliczu trudnych wyborów i nieznanych ścieżek szukasz światła, aby oświetlić ścieżkę przed sobą. Światło nie tylko odkrywa to, co ukryte, ale także zapewnia komfort i bezpieczeństwo. Rozprasza ciemność, strach i niepewność. Skomentuj teraz, wierzę, jeśli wierzysz. Umiłowany synu, w swoim życiu odnajdziesz chwilę ciemności, kiedy wszystko wydaje się stracone, kiedy wyzwania wydają się nie do pokonania. To właśnie w tych chwilach chcę, abyście pamiętali, że jestem światłem, które oświetla wasze ścieżki. W psalmach jest napisane 119,105: lampa dla moich stóp, Twoje słowo jest światłem, dla moich stóp ścieżka. Moje słowo jest źródłem światła i wskazówek, które są zawsze dla Was dostępne. Zawiera mądrość, zasady i prawdy, które mogą oświetlić najciemniejsze ścieżki. Poszukiwanie duchowego światła często wiąże się z poszukiwaniem prawdy i mądrości. Próbujesz zrozumieć cel swojego życia, znaczenie swoich doświadczeń i ścieżkę naprzód. Prawdziwego duchowego światła nie można znaleźć jedynie w zdobywaniu wiedzy, ale w połączeniu z boskością.
W poszukiwaniu prawdy wewnątrz siebie i w zrozumieniu, że każdy z was jest cenną częścią większego planu. Skomentuj teraz, dzięki Bogu. Na znak wdzięczności ochrona jest kolejnym błogosławieństwem, jakim chcę Cię obdarzyć. Tak jak ojciec czuwa nad dobrem swoich dzieci, tak ja zawsze zwracam uwagę na ich bezpieczeństwo i ochronę. W przysłowiach 28 jest napisane: Jego strzeże dróg sądu i strzeże swojej drogi święci. Wiedzcie, że jeśli zdecydujecie się podążać ścieżką prawości i prawdy, jesteście pod moją ochroną stałą. Prowadzę ich i podtrzymuję, nawet w najtrudniejszych momentach. W swoich partiach napotkasz wyzwania i przeciwności losu. Burze życia mogą wydawać się przytłaczające, ale chcę, żebyś pamiętał, że jestem z Tobą. Jak bezpieczne schronienie pośród burzy. Ochrona, którą oferuję, nie gwarantuje, że nie będziesz musiał stawić czoła trudnościom, ale gwarantuje, że nie będziesz musiał stawiać czoła trudnościom sam. Wiara jest podstawowym ogniwem pomiędzy światłem a ochroną. Kiedy wierzycie we mnie, światło prawdy i przewodnictwa świeci w waszych sercach, a boska ochrona otacza was. Wiara jest fundamentem, który podtrzymuje duchową podróż. Pokładając we mnie swą wiarę, oświadczasz, że ufasz mojemu przewodnictwu i mojemu ochronie. Często szukasz światła i ochrony w sobie modlitwa. Modlitwa to potężny sposób na połączenie się z boskością, poszukiwanie mądrości, znajdowanie pocieszenia i uwalnianie od zmartwień.
W Mateusza 7:78 jest napisane: proście, a będzie wam dane, albo szukajcie, a znajdziecie, albo pukajcie, a będzie wam otworzone. Dlatego każdy, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto puka, otwiera, a poprzez modlitwę możesz prosić o przewodnictwo i ochronę. I zawsze jestem chętny do pomocy. Połączenie z naturą może również przynieść światło i ochronę. Wielu z Was czuje moją obecność, gdy przebywacie w naturalnym środowisku. Kiedy obserwujesz wspaniałość stworzenia, przyroda jest odbiciem mojego majestatu i jest źródłem inspiracji, uzdrowienia i odnowy. Miłość jest kolejnym, istotnym elementem w waszym życiu. Miłość jest najpotężniejszą siłą we wszechświecie, a boska miłość jest zawsze dla was dostępna. Kiedy kochacie siebie nawzajem i kochacie bliźniego, jesteście zgodni z moją wolą. Miłość jest źródłem światła i ochrony, która może rozproszyć ciemność i odeprzeć zło. Często zwracasz się do duchowych przywódców i nauczyciele, te współczujące dusze mogą służyć jako przewodnicy mojego światła i mądrości. Pamiętaj, aby mądrze wybierać swoich mentorów, szukając tych, którzy dzielą się prawdą i promują miłość i współczucie. Zostaw wiadomość dla Boga w komentarzach. Refleksja i medytacja to także sposoby na znalezienie światła i ochrony na swoich ścieżkach. Pozostając cicho w swoich umysłach i sercach, mogą otrzymać wewnętrzny wgląd i wskazówki. To właśnie w chwilach bezruchu mój głos słychać najwyraźniej. W trudnych chwilach pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Moje światło jaśnieje w waszych sercach, a moja ochrona otacza was, gdy szukacie prawdy. Mądrość, przewodnictwo, ochrona i światło są połączone z boskością.
Wiedzcie, że jestem zawsze obecny, prowadzę, strzegę i oświetlam wasze ścieżki. Zostawiam wam tę wiadomość z miłością, błogosławieństwami światła i ochroną. Amen. Niech to przesłanie zainspiruje Cię do szukania boskiego światła i ochrony na swoich ścieżkach. Pamiętajcie, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg jest z wami, oświetlając i chroniąc wasze serca. Niech wiara was prowadzi, modlitwa umacnia, a Boża miłość was otacza. Amen. Niech ta wiadomość będzie dla ciebie inspiracją. Jeśli ci się spodobała, skomentuj już teraz, amen, i udostępnij tę wiadomość komuś, kto ty też musisz to usłyszeć. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej takich inspirujących treści. Do następnego razu, mój ukochany synku.